Cześć, witam Was w moim już trzecim audioblogu. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat moich nowych słuchawek i mojego nowego mikrofonu, które kupiłem sobie niedawno. A więc przejdźmy do rzeczy. Słuchawki są z mikrofonem połączone razem. I tak, chciałbym powiedzieć jeszcze, że chciałbym, żebyście napisali w komentarzach, czy mnie dobrze słychać, czy mnie słabo słychać. I jeszcze chciałbym omówić sprawę Minecrafta. Zmieniłem te nazwy na kwadratowe przygody, bo po prostu nie jest tak lepiej jakby nazwać, a nie sezon drugi odcinek, coś tam, coś tam, bla bla bla. Być może za niedługo dodam Minecraft na nocniku i być może jeszcze dzisiaj dodam odcinek z kwadratowych przygód. Może za niedługo jeszcze dodam multiplayera i tak dalej, i tak dalej. Ale to już potem się dowiecie. A więc co jeszcze chciałem wam omówić. Chciałem wam jeszcze powiedzieć o tym, że... Czekajcie, muszę sobie pomyśleć, co ja miałem powiedzieć wtedy. Wiecie co, ja już zapomniałem. Być może będę robił escape'y. Nie wiem, czy będę robił escape'y, ale to jeszcze zależy. Czy tam, no po prostu jak znajdziemy jakiegoś polskiego escape'a albo coś, to chętnie nagramy. I tak, jeszcze przejdźmy do multiplayera. Multiplayer będzie miał odcinki co najmniej 15-20 minut. Będziemy tam sobie budowali. No i takie różne inne jakieś sprawy. Być może dzisiaj się pojawi odcinek z kwadratowych przygód, co ja mówię już kanciastych. A więc napiszcie w komentarzach, czy mój nowy mikrofon jest dobry, czy ogólnie mnie dobrze słychać przez ten mikrofon i trzymajcie się, skomentujcie, subskrybujcie i napiszcie w komentarzach, bardzo was o to proszę. No więc na razie, trzymajcie się.